Zacznijmy od standardowych pytań dla ciebie: kim jesteś i czym się zajmujesz zawodowo?
Nazywam się Wik, zajmuję się mechaniką pojazdową.
Twój nick brzmi fajnie, kto ci jego wymyślił?
Sam wymyśliłem, było to ponad 6 lat temu.
Co możesz powiedzieć na Minecraft?
Minecraft to moja gra z dzieciństwa.
Czy planujesz w niedalekiej przyszłości nagranie jakiegoś nowego nagrania na YouTube?
Planuję nagrywać dalej nagrywać.
Czy możesz nam potwierdzić lub zaprzeczyć, stałeś się ofiarą ataku hakerskiego?
Otóż przez jakiegoś buraka, co wysłał mi na gmaila wiadomość, straciłem kanał, konto Google oraz
Co nam powiedzieć o człowieku, co ciebie zaatakował, i twoje konto?
To jest prostak i prymitywny człowieczek bez wychowania ludzkiego.
Masz może zdanie o złotych innosach?
Złote Inosy nagroda za najlepszą machinimę.
Co sądzisz o pierwszej edycji Diamentowe Uriziele od Machinim?
Co do edycji Diamentowe Uriciele od Machinim spoko są.
Masz może sposoby na hejterów?
Sposób na hejterów: zgłaszanie oraz blokowanie ich.
Jak wspominasz współpracę z Rhobarem i jego teamem?
Współpracę bardzo mile wspominam i mam nadzieję, że będę mógł dalej współpracować.
A koniec chcę ciebie zapytać o jedną rzecz, chciałbyś kogoś pozdrowić lub powiedzieć coś komuś?
Pozdrawiam całą ekipę Rhobara, cały zespół, z którym miło się pracuje, oraz kieruję kilka zdań dla hejterów. Miejcie się na uwadze, bo władza długo nie trwa, bo przyjdzie pora dla Matyska.